Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wszystkim. Nawet kapelutek zdejmę. Mamy trzeci dzień pielgrzymki. No i dzisiaj, co to za dzień? Piątek, osiemnasty tydzień zwykły, rok pierwszy. Wspomnienie Dominika Guzmana, co tam?
Może ksiądz Wojtek zrobić tu porządku trochę z tą młodzieżą?
Zależy, co mamy na myśli. Jaki porządek?
Pacyfikacja.
Posprzątać.
Ekshumanikacja.
<laughs> Posprzątać towarzystwo. Dobra. Pierwsze czytanie mamy, kochani, z Powtórzonego Prawa. I cóż w tym czytaniu mamy? Mamy yy, historię z perspektywy yy, całego okresu yy, podróży po pustyni, czterdzieści lat, ale też musimy pamiętać, że ta Księga Powtórzonego Prawa też jest taką pewną, yy, pewnym wspomnieniem całej historii Izraela aż do wygnania babilońskiego, bo co najmniej dwie, dwie redakcje tego tekstu nastąpiły za czasów króla Jozjasza, tak to jest przełom szóstego siódmego wieku, no i na wygnaniu babilońskim, tak? I też pamiętajmy o tym, że wszystkie te yy, pytania, które zadaje Mojżesz, one się dokonują też z perspektywy całego, yy, całej tej historii dotychczasowej Izraela, tak? Czyli tam sześć siedem wieków. Zależy, jak sobie policzymy yy, to właśnie wyjście Izraeli, Izraelitów z Egiptu. <clears throat> Więc ta historia i te wszystkie pytania, pytania retoryczne, kto cię niósł podczas tych wszystkich, podczas tych wszystkich lat, tak? Kto tutaj ci zapewnił yy, to wyjście, tak? Kogo słuchałeś wśród tych gromów, czy komuś innemu się objawił ten Pan Bóg, czy są jakieś inne narody, tak? Wszystkie te pytania retoryczne kierują nas do Boga, no i do Jego ludu, który On sobie wybiera. No i ten tekst nabiera bardziej uniwersalnego znaczenia. No bo co? Każdy wierzący teraz, nowy lud wybrany w Chrystusie, staje się takim ludem wybranym i my również możemy powiedzieć do siebie, że jesteśmy tymi, których Pan Bóg wyzwala, który yy, my należymy do Boga, który nam się objawia, wyciąga nas z zagłady. No i możemy się wpatrywać w Jego twarz, tak? Bez żadnej spiny.
Idźcie, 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 no nie do przodu, no. Ile tam razy trzeba?
Także ta historia nabiera takiej uniwersalnej, uniwersalnego wymiaru. Kolejna rzecz.
Tak nie można, trzeba się
Pan Bóg mówi nam, że daje nam ziemię w posiadanie.
postarać.
No i to też nam przypomina o tym, że ziemia należy do Niego. I po co nam daje ziemię? Po co nam daje swoje przykazania? Po to, żeby nam było dobrze. To jest właśnie też ważne. Przypomnienie, że ziemia nie należy do mnie, ale jest mi udzielona. I prawo, które daje mi Bóg, jest po to, żeby mi było dobrze. Nie po to, żeby mnie udręczyć, ale po to, żeby było mi dobrze.
Także też o tym pamiętajmy, że ziemia jest darem Pana Boga i wszystkie dary tej ziemi mają mnie prowadzić do Stwórcy, do tego, który mi tych wszystkich darów udzielił. Także wszystko ma mnie prowadzić do Pana Boga. Bardzo ważna rzecz. Kochani, drugie czytanie mamy oczywiście z Mateusza, czyli po tym fragmencie, który wczoraj czytaliśmy, czyli wyznanie wiary Szymona Piotra, błogosławieństwo Jezusowe, które udzielił Szymonowi Piotrowi, później te słowa, napom- no, zapowiedź śmierci, męki, zmartwychwstania, no i napomnienie Piotrowe i ten tak zwany pogrom Piotra, Szymona Piotra przez Jezusa. O, tu musimy uważać, tu cały czas ruch. Uwaga, uwaga. Dobrze, pojechali sobie. Więc wszystkie te yy, elementy były wczoraj. No i dzisiaj Jezus mówi o tym. Siemka.
Ale żeś wykombinował. Grubo, nie? Bardzo.
Yy, no i dzisiaj Jezus podsumowuje to wczorajsze wydarzenie tymi słowami, że jeśli ktoś chce pójść za mną, niech bierze krzyż swój. Też pamiętajmy, że Ewangelia Mateusza jest na, yy, napisana, miałem powiedzieć nagrana. Jest też napisana z perspektywy czasu, około roku siedemdziesiątego piątego po Chrystusie. Także yy, Kościół trwa już czterdzieści parę lat. No i też Kościół pamięta o tym, że już Chrystus yy, był umęczony, poniósł śmierć i zmartwychwstał, tak? Także tutaj to niesienie krzyża też pamiętajmy, że jest pisane przez Mateusza z perspektywy czasu. Yy, kto chce iść za mną, niech bierze krzyż swój, niech mnie naśladuje. No i jak zwykle okazuje się, że ja mam być podobny do Jezusa. Czyli ja mam brać krzyż tak jak Jezus, tak? Czyli mam robić to, co On. Prosta sprawa. Nie po swojemu, nie tak jak mi się wydaje, ale tak jak mówi Jezus, tak? I tak jak robi Jezus, to i ja mam robić. Eee, co jeszcze?
Brawa wolna!
Eee, I cóż to za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, na swojej duszy szkodę poniósł. Oczywiście tutaj dusza, grecki termin, tutaj mamy psychę, czyli albo dusza, albo życie. Eee, a na swym życiu poniósł szkodę. Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę, czy za swoje życie. I tutaj też mi się przypomina ten fragment z początku Księgi Hioba, jak właśnie szatan drugi raz przychodzi przed oblicze Boże. No i Pan Bóg mu mówi, no widzisz mojego sługę Hioba, yy, dalej trwa w swojej wierności, pomimo tego, że nakłoniłeś mnie, żeby go tam zniszczyć, tak? No i co mówi zły? Co mówi szatan? Skóra za skórę, człowiek wszystko odda, żeby swoje życie ocalić, tak?
Dotknij jego ciała, to zobaczysz, że w twarz będzie ci złorzeczył. No ale w przypadku Hioba to oczywiście się nie dzieje, tak? Także gdzieś tutaj mi się to przypomniało, historia Hiobowa. Yy, więc w sumie nic nie możemy Panu Bogu dać, bo i tak od Niego wszystko pochodzi. I to, że żyje, czy tak jak Hiob żył, tak, nawet pomimo tych wielkich cierpień, to i tak żyje dzięki Bogu, pomimo tego, że zły go niszczy. To i tak on żyje, bo darem Bożym jest właśnie to nasze życie. Więc nic nie mogę Panu Bogu ofiarować. I tak jak mi się wydaje, że ja będę żył po swojemu, że coś z tego życia skorzystam, to nic z tego nie będzie, bo i tak życie należy do Boga, nie należy do mnie. Więc jeśli będziesz tracił, w cudzysłowie, tracił życie ze względu na Jezusa, to naprawdę tak paradoksalnie zyskasz, tylko zyskasz. Bo i tak życie należy do Niego, więc nic nie stracisz. Prosta sprawa. Więc kochani, yy, wezwanie na dzisiaj. Oczywiście stawać się jak drugi Jezus i nie bać się ofiarować Mu życia. W tej codzienności, najpierw tej codzienności, zwykłej codzienności, że ja coraz więcej właśnie miejsca daję Jemu w swoim życiu. Powoli. A jeśli będzie trzeba, to i <laughs> w śmierci męczeńskiej można, dlaczego by nie? To do wszystkiego mnie Jezus wzywa, no to jestem w stanie, w stanie na to odpowiedzieć dzięki Niemu. No i kończy Jezus tutaj ten fragment tymi słowami, że niektórzy, co tutaj są, nie ujrzą śmierci, dopóki nie ujrzą przychodzącego królestwa. No i oczywiście po tym fragmencie to jest takie preludium do tego, co będzie w następnym rozdziale, czyli do przemienienia Jezusa na górze, ale nie na Tabor. Ale nie na górze Tabor. <clears throat> Także to królestwo objawia mi się w Jezusie. To jest właśnie to. Dobrze, kochani, to na razie niech nam tyle wystarczy. Może da się całą taką konferencję, bo troszkę dłuższy komentarz dałem do tych dwóch fragmentów tutaj na, na pielgrzymce. Zobaczymy, czy da radę tutaj to wrzucić. Ale w takiej formie skróconej wszyscy mogą zobaczyć i usłyszeć. Dobrze, pozdrawiam serdecznie, serdecznie, kochani, wszystkiego wam Bożego na dzisiaj. Nara.